Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 2015. Jest ze mną B.
Hello, hello.
I w tym odcinku zakupiliśmy sobie taki sprzęt. Trzeba to... Kurczę, ale mnie zlagowało. Nieważne. To jest do sieczki. Do kukurydzy, nie? Przerabię kukurydzę na sieczkę.
Ta, a zainwestowaliśmy.
No.
Sprzedaliśmy dwa ciągniki.
Chyba się opłacało, może nikt nie zbija. <clears throat> No i mamy gotowe pole. Jedź pierwszy.
Okej, no problemos.
Tak trochę dziwnie to... No nie wiem, może. No tyłem będziesz ja. No nie wiem, no zobacz.
No pod tył to jest! Ileś razy mogę ci to tłumaczyć?
Dobra. Załóżmy, że zna się lepiej. Taki, można powiedzieć, mistrzu.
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 Ty, aby 13 tysięcy, czego tak? Bida u nas.
Klepie mocno. Dlaczego nie skręciłeś tutaj?
No bo ja jeżdżę ładnie drogą.
No to jadę za tobą, zobaczę, gdzie ty jedziesz. Brudny ten ciągnik, jeczmieniu.
Norma, norma. O to chodzi, brudny jest ładny.
No przyczepa też trochę tak lekko przybrudzona. No i tutaj... A, no. No i tutaj sobie wyjadę na asfalt i do biogazowni, nie? <laughs> To tak śmieszne wygląda.
Dobra, cichaj.
Czekaj, sobie nastawię ten pomad na 10, tak?
Ty, ale zaczął wyć.
Na 10?
No 10 na godzinę, no 10 na godzinę będę jechał.
Dawaj.
Tylko czekaj, bo na początku mam bardzo wolno, ale potem dopiero dziesiątka mi wpada, nie?
No ale już jadę 10. Ale to nam się zejdzie, ty. <laughs>
<laughs> No nie zamiast na kombajn, no. Musimy sobie jakoś radzić. Chociaż odcinek cały będziemy jeździć to samo.
Ja wiesz.
<laughs> Włączyłeś stoper w ogóle?
A nie.
No włącz, dodaj te 4 minuty jakoś. No nie, jakie 4, ty, o 4 to...
Nie no, z dwie. Dobra.
Wiem.
Ja pieprzę. Ej, to tak 3 dni później.
A w ogóle coś ci sypie tam?
No tak. Już dwie tony.
O, ja będę. Teraz jak nawracamy i po prostu w tym samym tym, ta?
Mało mi ciągnie spłonie, tak wyje.
O kurde, czekaj, bo za mocno się na ten.
Tak, bo się tu naprostować nie chce. Ale beka, ty. <laughs>
Czekaj. Zrobię SS-a, bo trochę mi zlagować.
Ty jakby diesel miał odcinkę, to cały czas by ten ciągnik na odcince leciał. Ej, weź trochę w prawo skręć.
O.
Bo wjeżdżasz we mnie.
Wjeżdżam.
No wjeżdżasz. Wjeżdżasz we mnie, Dadziu.
Ale trochę wiesz co, bo to jest lipa.
Ej, bo mnie blokuje na wstecz.
Widzisz?
Co lipa.
Bo ty teraz tak idziesz lewym... O kurwa, za szybko pojechałem.
To ja muszę jeździć po prostu cały czas tak jak normalnie kombajnem.
No.
No to przecież, ale ja nie rozjeżdżam, zrozum, to ocieram tylko.
Aha, no dobra, to możesz jechać.
Ocieram, nie jeżdżę po tym. Mogę sobie tak jeździć.
To było jeszcze jedną przyczepę do zakupić, bo...
Nie, w środku to się nie da jeździć.
Co, nic nie widać?
O, lipa jest. Takie wielkie to się robiło, to i tak nie wiadomo jak jechać.
Ale oni w realu muszą mieć taką synchronizację. Można powiedzieć.
Co nie mają? Mają pewnie. Nie, pierwszy raz w czasie tego wieku lesa, farminga symulatora tak robię.
Nie tyłem ciągnikiem jadę, no to jest... Bo widziałem, jak wiesz, na tył, tylko że to tak jest obrócone, nie? I jedziesz przodem po prostu, obok tego, nie? Tak masz te polskie te sieczkarnie, nie?
Co to tak się według mnie robi?
Ale nie, chodzi o to, że jak masz na tył, nie?
No.
I tak masz obrócone, że jedziesz przodem. I ten, no to takie to ja widziałem.
No.
A takie nie.
Ty, bo ja pod górkę będę zwalniał, nie? To tam musisz trochę ogarniać. Ale patrz, już zjechaliśmy, Dadziu. Patrz.
O!
Wygląda, ale co zrobisz?
Mam laga. Okej.
Nie jest źle, musimy sobie radzić. O, też miałem laga. A ciekawe, czy jakby... Nie ma pracownika, bo myślę, że na wstecznym by jeździł.
Nie no, co ty.
Nie pomyśleli nad tym.
<clears throat> Ta animacja się trochę psuje, bo to na dedyku.
To się psuje?
Animacja.
A, ta, sypania tego na przyczepę. A no, w sumie jest takie coś. Po prostu idzie tak jak w 13, nie? Równo wszystko. Czekaj.
<laughs>
Dobra.
O kurde.
Coś ty zrobił?
Zahaczyłem tym kołem. Czekaj, bo tak cały czas mam tak z góry, bo kamera może tak stawiam te 10 minut tak.
Ale beka, ty. <laughs> Ale patrz, już zjechaliśmy, a ty już masz prawie pełno.
Połowa.
Ile masz tam? Połowa?
11 ton.
Spoko.
12.
Ty, a może ja powinien w kółko jeździć, tak żeby to sensownie było.
Ej, tam jaka różnica.
No w sumie ocieram tylko jak w jedną stronę jadę tam. Nie rozjeżdżam, to jest tyle, aby. A mieliśmy brać większe pole.
Chyba, nie wiem.
<laughs>
Zajebać się można.
A ile paliwa mi teraz pójdzie? Ło, czekaj, nie w tę mańkę obróciłem.
Tak właśnie myślałem, o co chodzi, nie?
<laughs> Jakoś nie wiem, <laughs> Nie wiem, popierdoliłem się coś.
No kurde.
Dziadziu!
No sorry, jakoś tak nie mogę wyczuć tego ciągnika.
No to ty możesz. Ej, chyba kamery zapomniałem obrócić, tak jadę. Nie no, trochę lipa się jedzie, o tak, na wstecznym. W środku. Nie no, trzy rządki się bierze, nieźle.
O, w Polsce to byś po jednym jechał. <laughs> Jeszcze tak, nie wiem, z 5 na godzinę.
Jak?
No, polskie sieczkarnie, nie? Na przykład taką
A, ty jednorzędówki, nie.
60 czy czymś, nie? To tak,
60. Czemu tak blisko mnie się trzymasz?
Bo się boję. Czekaj, bo mam laga. Mam laga!
Dadziu! W płot walnąłeś.
O lol! O, teraz chyba się zakończy.
Czego?
Znaczy ten.
Aż tak cię tnie?
Nie, chodzi o ten. Żeby... Ile ona ma? 21 ton? No to do końca dojadę chyba.
21, no. Kurwa, nierówno tnę. Skręcić trochę tak, żeby na 3 łapało.
Już masz pełno?
Nie. Dopiero 18 ton jest.
No to dobrze. I jedziemy na wstecznym? No litrę mi spalił dopiero.
19. A, jeszcze można zawrócić. Na jedną tonę w sumie.
Cały czas na wysokich obrotach chodzi, Boże.
20.
Nie trzymaj się tak, bo nie widzę, masz pełno.
No. Nie, jeszcze nie.
Ty, ale lipa coś.
No jeszcze cieć. 400 ton, 400 ton. Kilo. Dobra, już.
Ej, czym bardziej... Ale bez sens.
Czekaj, stąd wyjechać. To była droga? Nie, na górze była droga.
Duży było, no.
Dobra, nieważne. Pojadę sobie tędy. Jedziemy, jedziemy. <clears throat>
Czekaj, z obrotów go <laughs> ściągnę chociaż. O, fajnie. Gdzie ty, Dadziu, jesteś? Tam już.
No, zmienę pole, ja będę pokazowy.
Teraz może ty sobie pokosisz tak na zmiankę.
Nie, nie chce mi się.
Tego, no weź. No bo wiem, tu trzeba tak perfekto jeździć, a mi się już odechciało. Ale śladów, ślad za śladem. Ej, śmiesznie się tak jeździ. Ty, końca nie widać, gdy się tak stoi na ciągniku.
<clears throat>
I w ogóle to czekaj, my w biogazownię pójdziemy ogólnie, tak?
No, no hajsu trzeba zrobić, nie?
Tylko że coś z turem mamy, no to bez lipy, damy radę tam. O to pole... Nie, czekaj, musimy po prostu... Czekaj, co my buraki tam mamy, czyli teraz trzeba będzie na buraki na następny odcinek zbierać, nie? Na tę maszynę. To nic. Poza odcinkiem weźmiemy, damy tę kiszonkę czy coś.
No, żeby tą kiszonkę sprzedać.
Czy ten, no.
No bo tak będzie z jakieś 3 przyczepy to wyjdzie, nie? Czy 4 nawet.
No, bez kitu.
No to masz 4, 80 ton razy 200, no to masz jakieś ponad 100 tysięcy, nie?
Bo tam... No, to twoje obliczenia są zawsze błędne, więc...
No to będzie więcej niż 100.
Nie wiem, no a ile?
No więcej, bo
Nie, dobra, powiedzmy, że zostało.
masz po...
Nie, nie wiem, czy tu będzie 4, no ale może i 4, no bo jesteśmy tu. No człowieku, tu może być więcej niż 4 przyczepy. Jak my obczaj, gdzie ja dopiero jesteśmy, a końca nie widać, jak się na ciągniku stoi. A to tam jest. Kurwa, człowieku, o czym tu mówisz? Jakie 4? Ponad 4, ponad 5, 6, 7.
No!
Ale daj, teraz ja sobie pojeżdżę.
20.
No 21 ton, jakby nie patrzeć. Czekaj, masz tu ustawiony już test limitera?
No tak, zobacz.
No co ty? 42 jest.
O, za każdą osobę ustawione.
No, pyrkaj. A czemu ty będziesz wolniej teraz jechał, bo tu masz pod górkę.
O lol, ale beka z typa. Nie jest tak źle.
Nie, ale musisz się tak ogarnij, musisz trzymać się tak bardziej, wiesz teraz.
Czekaj.
Ściany tamtej, żeby nie było, że rozjeżdżasz.
O, nie. O kurwa, ale...
Dasz radę, ściągniesz, no musisz po prostu wjeżdżać. O, jak jedziesz w tę stronę, to ta strona, którą tam masz po swojej lewej albo prawej, bo to zależy jak patrzeć,
To co? Dobra, chyba jest git.
to tamta strona więcej bierze, ale to wiesz. Łypnij homę chociaż.
Odpaliło się?
No. Ma 2,5 tony już. Jak żeś krzywo zaczął jeździć, bo nie.
To mi się mylą przyciski.
No i tam dasz radę.
Chcę w lewo, to jedzie w prawo.
No co napisz na karteczce.
No, jedziemy. Ale faza, nie?
<laughs> Zobacz, jak w środku jest dziwnie.
Ja w środku tylko jadę.
A. Ja tam na zewnątrz jeździłem, bo w środku dziwnie się jeździło.
Właśnie, tylko fajnie się jeździ. O, jak.
Dobra tam. Może 2 kilo będziesz się kłócił.
A, bo to krzywo było, dobra.
Chociaż wyprostuj czy coś.
Właśnie drugim tym będę chyba dwa wezmę rządki. Kurwa macie, to ucieka chamsko.
Oj tam chamsko, kurwa. Nie potrafisz jeździć.
No dobra.
To będziesz wyrównywał teraz.
Wezmę sobie z tej kurwa.
Oj, może nie równaj. <laughs>
No już wyrównam.
Jak szybko te tony lecą.
No.
Ja teraz wolno, ale tam taki szczegół.
<clears throat> Właśnie nie, bo chyba już jest ta... No, prawie 20 minut.
To chyba będziemy kończyć to.
Nie, właśnie, czy lecimy to jakoś to poucinam to, czy nie? Nie, dobra, to chyba koniec będzie.
W kolejnym do ten. Dokończymy to.
Co?
W kolejnym dokończymy?
No, no tak.
Czy jak to?
Dokończyłem, Boże, poza odcinkiem to...
Może kolejny zrobimy to... Nie, w kolejnym jeszcze nagramy to. A w trzecim już po prostu będziemy może sprzedawać tę kiszonkę, co?
No dawaj, to jeszcze jedno do końca to przejdziemy.
Ja zrobiłem w ogóle, ty. A znajduję przyczepę w ogóle?
No syp.
Znajduję.
Sypię, sypię.
Ale na obrotach chodzi, nie? 60% mam. Tego czegoś.
Dobra. Będzie koniec.
Aha.
Okej. To więc na razie. Gdzie to jest?
Bajo, bajo. Tutaj dokończymy to w kolejnym odcinku.
No, ba.